Ja,
Znaczy, prawda jest taka, że na, na, na frank, frank jest w, bardzo poważnym kandydatem do tego, żeby określić go mianem bańki spekulacyjnej. I pytanie, kiedy, kiedy ta bańka pęknie po prostu.
ja mam w ogóle duże wątpliwości wobec e, takiej, e, mm, takiej pomocy rządu dla kredytobiorców. Wynika to z tego, że to jest właściwie fundamentalne pytanie o to, gdzie jest ta granica między, za którą, po przekroczeniu której państwo bierze odpowiedzialność za obywateli, którzy podejmują złe decyzje. Bo naprawdę ponad dziewięćdziesiąt, jestem przekonany, że ponad dziewięćdziesiąt procent osób, które brały kredyty we frankach szwajcarskich, sam mam taki kredyt, były świadome tego, że to jest ryzyko. I doskonale z tego zdawały sobie, sobie sprawę.
A wtedy jeszcze to było na dodatek korzystne w stosunku do tych, którzy brali.
Znaczy bardzo korzystne. Nawet dzisiaj to jest bardzo
no, dla, no tak.
No,
Po to
korzystne w stosunku do osób,
tak.
się bierze.
które biorą kredyty w złotówkach.
W złotówkach.
Eee,
I też, prawdę mówiąc, gdyby frank padł do złotu, do, do relacji jeden do jednego, nikomu z frankowiczów nie przyszłoby chyba do głowy, żeby się
I
Tak jest.
podzielić z bankiem tym <laughs> zyskiem.
nie, no absolutnie. Znaczy, nie, oczywiście, że tutaj to, to jest jedna taka sprawa, ale właśnie
No dobra, ale ty mówisz, że masz wątpliwości. Spróbujmy je rozstrzygnąć, bo te pomoc tym kredytodawcom, o, pomoc, o której się pisze prasa, to, to nie dla frankowiczów, dla każdego jednego.
i teraz jeśli już... Nie, jasne, właśnie dlatego, dlatego teraz właśnie mówię o tym, że to jest jak gdyby dalszy krok, bo po pierwsze tak, z, badań, z, z danych K N F-u i banków wynika, że akurat kredyty frankowe są spłacane bardzo dobrze. Jest naprawdę niewielka grupa osób, które nie spłacają tych kredytów.
No tak.
W ogóle grupa osób, przeciętny tak zwany kredytobiorca frankowy to jest osoba o do, dosyć dobrych dochodach, e, czyli w, w miarę bogatsza niż przeciętnie.
Stać go na to.
Stać go na to. Ja wiem, że to jest gigantyczny problem dla osób, które brały na przykład kredyty, kiedy frank kosztował dwa złote, dzisiaj kosztuje cztery prawie złote i, i wartość ich mieszkania no, jest dużo niższa niż ten i to jest problem.
No jasne.
Ale to jest zupełnie inna sytuacja niż na przykład miało to miejsce w Hiszpanii, gdzie e, pękła banka, bańka, e, bańka e, w, na rynku nieruchomości.
Nieruchomości. Mhm.
Dramatycznie spadły ceny nieruchomości. Ludzie zostali z kredytami, to prawda w euro, ale zostali z gigantycznymi kredytami, których nie mogli w ogóle spłacić. W dodatku sytuacja była taka, że to była naprawdę gigantyczna grupa osób, a prawo tam wywala, pozwalające wywalać osoby, w cudzysłowie wywalać osoby, czy eksmitować z tych cen, było bardzo, bardzo korzystne dla
No dobrze. Na hiszpański bruk.
Restrykcyjne.
banków.
Mhm.
Dla banków. I to zostało zmienione. I tam została wprowadzona taka zasada, że jeśli ktoś ma kredyt i on przewyższa wartość mieszkania, ale uważa, że chce się w ogóle pozbyć tego mieszkania, chce wezmą to mieszkanie i on nie chce mieć tego kredytu, to bank to musi przyjąć. To znaczy nie, nie, nie ma tej różnicy.
No tak, tylko zobaczcie, jeżeli
I teraz jest taka sytuacja właśnie, że teraz pomożemy frankowiczom. Ja wiem, że no naprawdę niewielka z nich część jest w złej sytuacji e, finansowej. No, Natomiast cały czas pozostawała ta grupa osób, które miały kredyty w złotówkach.
złotówkowy. No dobrze, wyobraźcie sobie, że ktoś
No właśnie.